Witajcie kochani w kolejnym odcinku Serek na ŚNIADANIE. Często pytacie mnie, czy mam jakiś taki zestaw pytań do mojego klienta, który stosuję przy takiej pierwszej rozmowie, kiedy klient chce się do mnie umówić na sesję. I oczywiście taki zestaw pytań mam i zawsze go stosuję. Nie umówię sesji, jeżeli przez te pytania po prostu wspólnie nie przejdziemy. Ale dzisiaj chcę Wam wspomnieć o takim jednym najważniejszym pytaniu, który przede wszystkim klasyfikuje mojego klienta, sprawdza jego wizję i jego potrzeby, a drugie daje mi taką informację zwrotną, czy ten klient aby na pewno jest dla mnie, a ja aby na pewno jestem dla niego. Bo oczywiście nie każdy klient, który do mnie się zgłasza na sesję fotograficzną, czy w ogóle na jakąkolwiek usługę, musi tym klientem od razu być. I po to jest nam potrzebna właśnie rozmowa telefoniczna. Nigdy mi się nie zdarza, żebym umówiła kogoś na spotkanie, właśnie na przykład na sesję, jeżeli z tą osobą nie miałam do czynienia przez telefon. Dlaczego? Dlatego, że przez social media albo przez maila nie słychać też tempru głosu, nie słyszę też energii, jaką ta osoba ma, a ważne oczywiście jest dla mnie, żeby ta energia w miarę była taka sama, albo przynajmniej żebyśmy nadawali po prostu na tej samej fali, żeby się nie okazało w efekcie, że mieszkamy na dwóch różnych planetach i nagle nasze spotkanie nie będzie miało takich efektów, jakbyśmy sobie oboje życzyli. Dlatego ta rozmowa telefoniczna jest dla mnie absolutnie w ogóle najważniejsza. I oczywiście, kiedy rozmawiam z potencjalnym klientem, kiedy ktoś do mnie dzwoni, żeby umówić się na spotkanie, to na samym początku oczywiście dziękuję, że w ogóle ktoś mnie zaszczycił tym, że do mnie zadzwonił, bo jest to dla mnie zawsze bardzo wyjątkowe, że ktoś po prostu chce się ze mną spotkać. I zadaję to jedno najważniejsze pytanie, a brzmi ono: dziękuję, że oczywiście Pani do mnie dzwoni, jestem absolutnie zaszczycona. Proszę mi powiedzieć, co musiałoby się wydarzyć na naszym wspólnym spotkaniu, na naszej sesji, żeby to była sesja Pani marzeń. Przeważnie dzwonią do mnie kobiety, dlatego mówię Pani marzeń. Jest to pytanie otwarte i to pytanie ma na celu rozbudzenie wyobraźni moich klientów, moich klientek, bo tutaj klientki zaczynają mówić wszystko. E, począwszy od wizji sesji, e, przez wszelkie stylizacje, przez to, gdzie chcą, e, aby sesja była wykonana, po prostu wszystko, co im przychodzi do głowy, co mogłoby sprawić, że ten dzień wspólnej sesji będzie dla nich absolutnie wyjątkowy i spełni ich marzenia o byciu piękną, wyjątkową, cudowną.
To tutaj właśnie w tym pytaniu moja klientka mi o tym wszystkim powie. Bardzo lubię tego słuchać, ponieważ ym, to od razu mi daje właśnie znać, czy aby na pewno jesteśmy y, dla siebie przede wszystkim, ponieważ może się zdarzyć tak, że ja, jako Monika Serek, robię sesję bardziej w stylu glamour i nagle się okazuje, że dzwoni do mnie klientka, która lubi bardzo naturalne kadry. Na przykład tak jak teraz jest modne white session, czyli białe kadry, gdzieś tam takie vintage. No, jeżeli moja klientka mi o tym mówi, że o tym marzy, to naprawdę, uwierzcie mi, nie mam oporów, żeby powiedzieć, że jestem absolutnie tym zachwycona i na pewno efekt będzie spektakularny, jednak ja takich sesji nie wykonuję i mogę jej ewentualnie polecić osobę, która taką sesję zrobi i ta sesja na pewno spełni jej oczekiwania. Jeżeli nie chcecie polecać, to możecie wskazać klientce, po jakich frazach i po jakich wyrazach warto szukać fotografa w internecie, który właśnie taki styl ma. Nigdy nie biorę sesji, która absolutnie nie odpowiada mojemu stylowi, ponieważ później będę musiała trochę przy efektach końcowych świecić oczami, że to, co zrobiłam na sesji, a to, co tak naprawdę publikuję na swoim social media, jest zupełnie inne, więc nigdy tego nie robię. Oczywiście w trakcie rozmowy mogę powiedzieć, że jest to niespójne z tym, co na co dzień robię, dlatego może warto się zastanowić, czy jednak mojego stylu by Pani nie chciała, bo w tym się czuję najbardziej dobrze i to wiem, że spełnię w stu procentach. Ale tak jak mówię, e, może mi się zdarzyć tak, że po prostu kogoś odeślę do zaprzyjaźnionej innej fotografki, która będzie mogła wykonać tą sesję w taki sposób, jaka moja klientka po prostu marzy. Oprócz tego, że dowiaduję się, czy jesteśmy dla siebie, to dowiaduję się również właśnie o wizji mojej klientki, o tym, jak ona chciałaby wyglądać, jakie właśnie ma marzenia, co na tych zdjęciach chciałaby ukazać, jaką siebie zobaczyć. To jest dla mnie bardzo, ale to bardzo ważne, ponieważ później jestem w stanie wykreować wizję sesji właśnie w taki sposób, żeby idealnie podpasować się pod jej potrzeby. I nigdy nie robię tak, że wyobrażam sobie, co moja klientka by chciała, bo moje wyobrażenie, a klientki oczekiwania to mogą być dwa różne światy. Dlatego ja muszę rzeczywiście to poznać. Dlatego tak dla mnie ważne jest, żeby zadać to pytanie, które jest bardzo szerokie, ponieważ klientka po pierwsze czuje się wtedy doceniona, bo ktoś ją zapytał o to, co ona uważa, czego by chciała, a dzisiaj, jak wiecie, uważność jest naprawdę w cenie. To jeszcze tak naprawdę klientka się przed Tobą otwiera i możesz poznać jej wszystkie potrzeby i poznać jej właśnie wszystkie predyspozycje, a także chęci, różnego rodzaju nawet marzenia.
I to sprawia, że jesteś bliżej celu, że teraz wiesz razem z klientką, w którym kierunku po prostu macie przez sesję iść i wtedy masz o wiele większą gwarancję, że po prostu efekty będą spektakularne i zachwycą nie tylko Ciebie, ale przede wszystkim Twoją klientkę, która jeżeli wyjdzie zadowolona od Ciebie ze studia, to oczywiście poleci Cię dalej i wtedy tak świetnie będziesz budował sobie też bazę e, klientów. Dlatego to pytanie jest po prostu dla mnie must have'em. Nie umówię sesji, jeżeli tego pytania nie zadam. Jest ono bardzo istotne i proponuję Ci, żebyś właśnie je zastosował w swoich usługach, żebyś pytał klientów, co musiałoby się wydarzyć, żeby to było, żeby to, to była usługa dla Państwa na najwyższym poziomie, bo wtedy klienci naprawdę bardzo dużo rzeczy mówią. My jako fotografowie często myślimy, że dokładnie wiemy, czego klient oczekuje, ale tak nie jest. Każdy ma swoje widzenie, każdy ma swoje odczucia, każdy ma swoje marzenia i swoje potrzeby i to wszystko jest zupełnie różne w zależności od osoby właśnie, która je wypowiada. Dlatego nie zakładajmy od razu, czego nasz klient chce, tylko po prostu go o to zapytajmy. Dzięki też temu pytaniu nawiąże się między Wami bardzo fajna relacja i bardzo fajna rozmowa, która często po prostu przybiera inne formy. Ale nawet jeżeli nie umówisz sesji, jeśli się okaże, że nie jesteście dla siebie, jeżeli powiesz na przykład, że y, wspaniale, że Pani do mnie dzwoni, jednak ja czuję wewnętrznie, że po prostu nie byłabym w stanie sprostać Pani wymaganiom, ale znam kogoś, kto może to uczynić, ponieważ zależy mi na tym, żebyście Państwo dostali dokładnie to, na co zasługujecie, największej i najlepszej jakości, to nawet jak ta klientka dzisiaj nie skorzysta, to zapamięta Cię bardzo dobrze jako uczciwą osobę, nie taką, która bierze wszystko, byleby zarobić, a później świeci oczami, tylko jako szczerą osobę, która dokładnie jej mówi tak, jak sprawy wyglądają. Ja bardzo to lubię. Lubię, jak ktoś mnie tak traktuje i lubię właśnie tak traktować moich klientów z pełnym zaufaniem i z pełną odpowiedzialnością, nie świecić później oczami. Tak się buduje też oczywiście odpowiedzialną markę i odpowiedzialny biznes. Także mam nadzieję, że jeżeli nie macie tego pytania w swoim repertuarze, to je wprowadzicie, bo jest naprawdę świetne i bardzo Wam polecam z całego serca. Jeżeli macie jakieś inne pytania, którymi chcecie się z nami podzielić, to w komentarzu oczywiście mi napiszcie, bo to też będzie fajna inspiracja dla innych. No i oczywiście dajcie mi znać w, w komentarzu, co sądzicie o tego typu rozmowach i o tego typu pytaniach otwartych zadawanym swoim klientom. Będę oczywiście absolutnie wdzięczna za każdą subskrypcję, bo jeżeli kanał rośnie, to mi też motywacja bardzo rośnie do tego, żeby tworzyć nowe, fajne treści dla Was i użyteczne przede wszystkim treści. Także ja Wam za dzisiaj pięknie dziękuję. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam do tego, żeby właśnie rozmawiać z klientami, rozmawiać głównie przez telefon, ponieważ właśnie sprawdzacie tą energię e, i to, czy jesteście dla siebie, ale możecie przede wszystkim poznać Waszego klienta. A jak wiecie, Zrozumienie, zaufanie i takie, taka dobra relacja jest dzisiaj naprawdę bardzo ważną walutą i nową walutą, która pojawia się nie tylko w usługach, także warto o to zadbać. Ja Wam na dzisiaj dziękuję, mam nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie było dla Was właśnie inspirujące i do zobaczenia już za tydzień. Pozdrawiam Was i dziękuję Wam bardzo, bardzo. Monika Serek.